Witajcie, kochane dusze. Dzisiaj przychodzę do Was z taką krótką pogadanką na temat tego, jak poradzić sobie z problemem. I nie odnoszę się tutaj do takich, powiedzmy, pomniejszych problemów, chociaż oczywiście też można tę metodę zastosować. Raczej, raczej chodzi mi o takie problemy, które można by uznać za duże, za coś, co już trwa w Twoim życiu, z czym się zmagasz od dłuższego czasu, może nawet całe życie albo przez większą część życia. Chodzi tutaj o problemy, o, o jakieś kwestie, na które usiłujesz odnaleźć odpowiedź, znaleźć rozwiązanie i nie możesz. I szukasz tego rozwiązania, szukasz tych odpowiedzi z poziomu umysłu i rozgrzebujesz ten problem od nowa i rozgrzebujesz go coraz bardziej i robisz to przy pomocy umysłu. I tak naprawdę, kiedy usiłujesz otrzymać rozwiązanie z poziomu mentalnego, kiedy używasz do tego tylko i wyłącznie umysłu, to jedyne, co robisz, to dokładasz energii do tego, do tego problemu i można powiedzieć, że poniekąd sprawiasz, że ta kwestia staje się jeszcze większa, jeszcze bardziej nabrzmiała. Kiedy jesteś w takiej sytuacji, to musisz wiedzieć, że umysł ci wbrew pozorom nie pomoże. Umysł będzie, będzie ci sprzyjał w zadawaniu większej ilości pytań. Umysł będzie właśnie ci sprzyjał w dokładaniu kolejnych cegiełek do tego problemu, ale nie pomoże ci znaleźć odpowiedzi, nie pomoże ci znaleźć rozwiązania. Co możesz więc zrobić, kiedy jesteś w takiej sytuacji? Wyjść z umysłu, wyjść z głowy, wejść z kolei w zupełnie inną przestrzeń, w zupełnie inną wibrację. Dobrze jest wtedy postarać się zrobić wszystko, aby całkowicie jakby zmienić to, na czym się skupiasz, zmienić swoje podejście. W jaki sposób możesz tego dokonać? W jaki sposób, sposób możesz to zrobić?
Pomyśl, co, co sprawia ci przyjemność, co sprawia, że się relaksujesz. Być może w twoim przypadku sprawdzi się medytacja, całkowite, głębokie zrelaksowanie się. Jednak jeśli jesteś osobą, która nie medytuje, nie potrafi zbytnio medytować, zajmij się czymkolwiek, co pozwoli, pozwoli ci wyjść z tego umysłu, co pozwoli tobie na to, by ten umysł się jakby na chwilę wyłączył. Czyli możesz zacząć chociażby tańczyć, możesz zacząć śpiewać, malować, możesz zająć się pracą w ogrodzie, możesz zająć się porządkami, cokolwiek, co pozwoli ci przestać myśleć o tym problemie, co pozwoli ci skupić się na czymś zupełnie innym, co pozwoli ci po prostu odpuścić. Bo o to właśnie chodzi, żeby odpuścić. Bo kiedy skupiasz się na tym problemie, kiedy o nim cały czas myślisz, to, to można powiedzieć, że jesteś do tego problemu przywiązana, przywiązany. I tu powstaje taki paradoks, bo ty się chcesz od tego uwolnić, a cały czas myśląc o tym, rozpatrując to dwadzieścia cztery godziny na dobę, ty coraz bardziej się do tego problemu przywiązujesz. A żeby się od niego uwolnić, przekieruj swoją uwagę, przekieruj swoją świadomość na coś zupełnie innego, na coś zupełnie niezwiązanego z tą kwestią. Bardzo dobrym, bardzo dobrym pomysłem jest też pisanie. Przygotuj sobie coś do pisania. To musi być pisanie odręczne, nie możesz tego zrobić korzystając ze swojego telefonu. To musisz, musi być odręczny, dlatego przygotuj sobie kilka kartek, przygotuj sobie jakiś długopis i zacznij pisać. I nieważne jest, co będziesz pisać. To akurat w tym momencie nie ma znaczenia. Ważne, żeby, żeby zaczęła ta energia w ten sposób płynąć. Przelewaj na papier absolutnie wszystko, co przyjdzie ci do głowy, co poczujesz, żeby zapisać, nawet jeśli wyda ci się to całkowicie absurdalne, abstrakcyjne, nieważne. Pisz, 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 dopóki nie poczujesz, że już faktycznie napisałaś, napisałeś wszystko, dopóki nie poczujesz, że boli cię ręka i już nie jesteś w stanie dłużej pisać.
Kiedy wykonujesz to ćwiczenie, to ćwiczenie właśnie związane z pisaniem, wtedy następuje takie, takie oczyszczanie, opróżnianie. A oczyszczając, opróżniając jakiś, jakiś zbiornik, i w tym momencie tym zbiornikiem jesteś ty, robisz miejsce na nowe, tak? Te kartki możesz potem zostawić i przeczytać za jakiś czas jak najbardziej, bo być może, być może też w tym, w tym pisaniu, w tym, co napiszesz, w tym, co przelejesz na, na papier, też znajdziesz jakąś wskazówkę dla siebie ważną. Ale równie dobrze możesz te kartki od razu wyrzucić. To już akurat nie ma większego znaczenia. Poczuj, nie, niech tobie intuicja też podpowie, co masz z tymi kartkami zrobić. I to ćwiczenie z pisaniem możesz wykonywać tak często, jak poczujesz, że jest ci to potrzebne. Być może w twoim przypadku wystarczy jednorazowo wykonać takie ćwiczenie z pisaniem, czy oddać się całkowicie jakiejś pasji, tak? Zacząć tańczyć, śpiewać, szaleć w jakikolwiek sposób. Być może będziesz musiała takie czynności powtórzyć ileś razy, ale w końcu, prędzej czy później, powinien nastąpić ten moment takiego, takiego aha, zapaliła się lampka, zapaliło się światełko i, i przyszła odpowiedź, i przyszło rozwiązanie tego problemu, tej kwestii, z którą zmagałaś, zmagałeś się od długiego czasu.